Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale RP Garażowo. Znajdziecie tutaj wiele ciekawych informacji na temat pił, kosiarek i innego sprzętu. W zakładce kanały znajdziecie kanały, które ja też oglądam. Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcineczku zajmiemy się dalej elementami silnika czterosuwowego z kosy spalinowej Holida S35. Dzisiaj zajmiemy się misą korbową, zajmiemy się wałem, w tym przypadku jego omówieniem, bo nie będziemy go bardziej rozbierać. Tu jest tylny ten dekiel skrzyni korbowej, ten tłoczek, który też tutaj trzeba będzie oczyścić z tego nagaru. Zobaczymy, w jakim on jest stanie, wyczyścimy go, zobaczymy, w jakim stanie są pierścienie, magnecik. Więc po kolei będziemy to sobie jakoś tam omawiać, czyścić, oglądać. Zaczniemy sobie może od tutaj od wału. Bardzo solidny korbowód, taki masywny. Widzimy, tutaj nie ma łożyska igiełkowego. Tutaj jest sworzeń i tu jest tylko tutaj główka tego korbowodu. Smarowanie jest w dwóch miejscach, otwory do smarowania. Mając już w ręku wał z korbowodem, warto zwrócić sobie uwagę na jakieś luzy, które mogły powstać podczas pracy, wyrobienia się tych materiałów i tak dalej. Luz na boki, czyli w tą stronę lub w tą stronę. O, widzimy. Tutaj luz jest. Tutaj przede wszystkim luz, który jest niepożądany, jest to luz w tą lub w tamtą stronę, czyli jeśli troszeczkę tym wałem poruszać, czy tak go powiedzmy rozciągać, jeśli wyczuwamy duży luz, że to nam po prostu lata, to taki wał powinno się już wymienić. Co jeszcze? Tu taka łopatka, jest to łopatka, która ma za zadanie rozbijać nam olej w skrzyni korbowej, przez co rozrzucać go po całej komorze skrzyni, rozrzucać go wyżej w kierunku właśnie zaworów, tworzyć takie powiedzmy zawirowanie tego oleju, który ma po prostu opłukiwać ten silnik, oprócz tego smarować wszystkie te elementy. Łożysko. Łożyskom kiedyś poświęcimy całkiem odrębny temacik, czyli ich budowy, zastosowaniom, luzom, rodzajom i tak dalej. Dzisiaj znowu ogólnie. Jak widzimy, łożysko jest z jednej strony zamknięte, tak? Z drugiej strony jest otwarte, z tego względu, że tu musi się dostać nam olej.
Rozrząd. Czyli zębatka, która przenosi nam napęd do naszego rozrządu, czyli na tą tutaj dużą zębateczkę, o której za chwilę słów kilka. Zobaczcie, tu jest taka dziurka. To kanał olejowy, który przechodzi wewnątrz wału do smarowania właśnie tutaj tego rozrządu, tutaj <clears throat> tych kolejnych elementów silnika. Taki wał, oczywiście tutaj należy to sobie wyczyścić, może nie papierem ściernym, ale <clears throat> jakimś czyścidłem, takim włóknem. <clears throat> Tutaj też dobrze jest sobie to zwymiarować, czy w miejscu łożyska nie powstało nam tutaj <clears throat> wgłębienie, czyli wyrobienie materiału pod łożyskiem. Ważny właśnie ten luz łożyska. Łożyska stosowane na wale są to łożyska z reguły z luzem C3, czyli to jest ze zwiększonym luzem, który pod wpływem temperatury, kiedy łożysko nam troszkę spuchnie, zachowuje nam dalej ten luz, nie tworząc żadnych oporów. W moim przypadku ten wał zostanie tylko po prostu umyty i wyczyszczony. Jest to tak zwany karter, czyli obudowa, w której znajduje się skrzynia korbowa i miejsce tutaj na wyprofilowane pod koło magnesowe, które tutaj ma być zawirowane powietrze, które ma być wydmuchiwane na cylinder. W ten sposób też nam to chłodzi. <clears throat> Tutaj mamy uszczelniacz, miejsce na łożysko. Tu jest miska olejowa, jak widzimy jeszcze resztka oleju. No oczywiście wszystkie miejsca montażowe, śruby tutaj są, zębatka rozrządu z tą krzywką. To jest element, który już pokazywałem w poprzednim odcinku, który nam tutaj steruje otwieraniem zaworów, czyli w zależności jak nam ta krzywka tutaj się obraca, czy obraca się w jednym kierunku się nam obraca, ale w tym momencie nam otwiera zawór ssący i za chwilę nam otwiera zawór wydechowy. Ten element jest plastikowy, chociaż tutaj nie ma dużych obciążeń, chociaż metalowy byłby trwalszy. Tutaj jest taki trójkącik i tutaj, nie wiem, czy ten trójkącik będzie widać, a w tym miejscu jest taki trójkącik, to jest taka strzałka, która nam mówi o czym? O tym, w jaki sposób sobie ustawić to przy montażu cylindra, czyli jeśli montujemy sobie cylinder z naszym rozrządem, to powinien być w tym momencie ta strzałka skierowana do góry. Drugą sprawą jest to, że nasz tłok powinien być w górnym martwym punkcie, czyli przy tym ustawieniu nasz tłok powinien być w jak najwyższym punkcie cylindra. Martwy punkt i w tym momencie montujemy sobie cały ten układ, ten cylinder. W tym momencie wiemy, że jeśli zacznie silnik pracować, to jego wszystkie poszczególne fazy pracy będą zachowane. Tutaj dekiel tej skrzyni korbowej, miski olejowej. Jak to wygląda? No mamy tutaj łożysko, uszczelniacz. Myślę, że taki uszczelniacz bez problemu byśmy dostali, chociaż jest to dość ważny element, chociaż nie ma on wpływu na pracę silnika, ale na to, żebyśmy sobie mogli bezpiecznie sprawdzić poziom oleju, kiedy nie jesteśmy pewni, ile go mamy sobie wlać. Tutaj tego oleju wchodzi dosłownie niewiele. Tłoczek. Tłoczek pokryty nagarem, tłoczek, który trzeba sobie też przeanalizować, jak ma być zamontowany. No ja już widzę tutaj strzałkę, ona jest w nagarze, jak to wyczyszczę, to będzie to widać. Tak, stronę ssącą. Jak zbudowany jest ten tłoczek? No, sworzeń, który nam trzyma na główce korbowodu. Ten tłoczek, pierścienie uszczelniające, czyli dwa te pierwsze. Tutaj są zamki pierścieni. Taki materiał już o montażu pierścieni w silniku czterosuwowym macie, także gdzieś tam wrzucę link. Tak zwany pierścień zgarniający z taką harmonijką w środku. Ten pierścień jest o tyle ważny, że ta harmonijka jest po to, żeby olej, który zostanie nam w cylindrze i jest zgarniany przez te dwa pierścienie. Jak widzimy, tutaj od drugiej strony są takie dziurki, nacięcia. Tymi nacięciami ten olej, który jest ściągany jak taką ściągaczką do szyby, jak wodę ściągamy, tak ten pierścień ściąga olej ze ścianek cylindra, a nadmiar tego oleju właśnie trafia tymi otworkami z powrotem do skrzyni korbowej. To tak pokrótce, jeśli chodzi o tłoczek. Będziemy to zaraz sobie wszystko czyścić.
W każdym razie sam założyłem, sam
Tutaj mamy tłoczek już po czyszczeniu, także widzicie, jak to wygląda bez nagaru, elegancko.
i powiem Wam szczerze, ciekawy robi się egzemplarz.
Pierścionki pozakładane.
Smutny z zewnątrz, ale zaraz Wam pokażę więcej szczegółów.
Co jest ważne przy czyszczeniu takiego tłoczka?
Mianowicie jest to samochód Mercedes 107 albo R107, katalogi różnie to oznaczają, ale 107 S,
Nie czyścimy tego byle czym, byle jaką szczotą, żeby tego nie rysować, bo szkoda. Ewentualnie taka szczoteczka miedziana, ewentualnie jakiś pędzelek lub nawet taka szczoteczka, którą każdy w domu powinien mieć.
model SL P. SL Coupe był produkowany rok Mianowicie patrzcie,
Warto sobie, mając ściągnięty ten pierścień, pierścienie zgarniające i tą harmonijkę, tutaj sobie jakąś igłą poprzetykać te kanaliki, żeby one były drożne.
w Ameryce, jeśli coś wielką, tu jakiś żłobki,
Nie są to rysy, które są wyczuwalne pod paznokciem, czyli nie są to rysy, które będą przeszkadzać nam w pracy.
6 Tu teraz głośnika Mercedes.
Myślę, że ten tłoczek jeszcze posłuży.
Oczywiście tak.
I kolejny filmik będzie już z montażu, prawdopodobnie tutaj już tego silnika.
W tym układzie można przerywać na ponieważ jest
Już nie będę nagrywał, jak tam bak umyłem, zbiornik obudowy i tak.
sygnał
Na dzisiaj to by było tyle.
przerywać cewka
Także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, hej, cześć.
przebrałem się patrzcie.